Rychu, a może byśmy tak odpierdolili coś pojebanego? No nie wiem, ostatnim razem jak zaproponowałeś coś takiego, to spędziliśmy urlop w szpitalu i prawie nas wyjebali z roboty. Do tej pory mam kłopoty ze wzwodem. No ale ile wyświetleń na YouTubie? Warto było. Mimo czerwonego paska ocen i komentarzy hejterów. Roman Diable!
No siemanko majstry, tutaj Łukasz dorobił mi komplet, widzicie tutaj wałek atakujący i koło talerzowe do przedniego napędu, także będzie git.
No kurwa majstry, jak Maniuś furę odpierdoli, to kurwa niezła habeta będzie. Tak to majstry mniej więcej będzie wyglądało. Siuntka na takich buciorach, nie? Kurwa fajnie jest. Szeroko. <laughs> Ale wam powiem, majstry, że to wrażenie będzie robić, kurde. Siuntka na takich butach. <laughs>
Правда назад, черный каскад. Вижу твой взгляд, снэп на ярд. Мог тебя взять, но ты не моя. Так дайте пацанам посчитать потери.